Zabijał, tak dokładnie zarazą nie zginął. On był pod szczególnym parasolem Bożej ochrony. Za syty życia, bogactwa i chwały. Tak widzisz, te rzeczy, na których dzisiaj światu zależy, on był syty, a władzę królewską po nim objął jego syn Salomon i kropka. Tak? Dzieje króla Dawida, poprzednie, późniejsze były opisane w dziejach Samuela, w dziejach Natana i w dziejach jasnowidza Gada. Czyli nad nim miało pieczę trzech proroków. Trzech proroków. Widzisz, mądrość człowieka jest zawsze też taka, żeby mieć koło siebie mądrych doradców, ludzi namaszczonych. Dlatego ja zawsze wam powtarzam, trzymajcie się namaszczonych, a nie ludzi, którzy was mamią, którzy mówią to, co chcecie słuchać. Tak? Trzymajcie się ludzi, którzy są waszymi prawdziwymi przyjaciółmi, którzy wam dobrze życzą, znają wasze życie i będą w mądrości ducha też wam podpowiadać, co robić. Wraz z całym jego królowaniem, jego potęgą i jego wydarzeniami, jakie miały miejsce zarówno u jego samego, jak w Izraelu, jak we wszystkich królestwach świata. Czyli widzicie, bardzo mocno się jego historia życia wpisała. I tutaj teraz zobaczcie, bardzo ważna rzecz, która dzieje się z Salomonem. Bóg w ogóle ukazał mu się w śnie. Dlatego jak ktoś mówi, że spotkał się z Bogiem, a my tak, Biblia mówi, że jedyne spotkanie z Bogiem to jest w śnie. W to uwierzę. Tak? Mi ludzie tam kiedyś mówili brednie, że ja się spotykam z Jezusem i sobie piję kawę. Ja mówię, ja nawet nie wiem, czy Jezus kawę pije, czy on znał kawę w ogóle, tak? Więc mówię, z demonem pijesz kawę, tak? Bóg, anioł, zresztą wam pokażę zaraz fragment, co się dzieje, gdy anioł się objawił. Tej nocy ukazał się Bóg, rzekł do niego, proś o co mam ci dać. I tą historię niektórzy z was pewnie znają. Salomon odrzekł Bogu, on był bardzo młody. Musimy pamiętać, że to był nastoletni chłopiec. Nawet nie wiem, może nie miał jeszcze 10 lat. Ty oddałeś Dawidowi, mojemu ojcu, okazałeś wielką łaskę, że mnie uczyniłeś po nim królem. I zobacz, o co on prosi. Panie, wtedy teraz, Panie Boże, sprawdzi, Twoja obietnica niech się sprawdzi, dana Dawidowi, gdyż Ty uczyniłeś mnie królem nad ludem tak licznym jak proch ziemi. I on mówi, daj mi więc teraz mądrość. Widzisz? Mądrość. Czerpmy z tego, o co on prosił. Daj mi mądrość i wiedzę, abym mógł godnie występować przed Twoim ludem. Któż bowiem potrafi sądzić tak wielki lud? I to się Bogu podoba. I to się Bogu podoba. Tak? Bo Bóg powiedział, ponieważ to miałeś na myśli. Nie prosiłeś o bogactwo, o mienie, o sławę, aby też pomarli ci, którzy cię nienawidzą, ani o długie życie nie prosiłeś, lecz prosiłeś dla siebie o mądrość i wiedzę, abyś mógł sądzić lud nad którym cię uczyniłem królem, to zobacz, co Bóg do niego mówi. Przeto będzie ci dana mądrość, wiedza, a jeszcze jako dodatek, tak? A jako dodatek dostaniesz bogactwo, mienie, sławę. I tu Bóg mu mówi, jakich nie miał żaden z królów. Zobacz, jaki bonusik dostał. Taki skromny bonusik. Dlatego uczmy się z tej historii. Wielu ludzi mówi, Panie, daj mi służbę. Panie, ja chcę przebudzić nasz kraj. Ja mówię, człowieku, proś najpierw o mądrość. Tak? Jak ja widzę nieraz, co ludzie, co chrześcijanie udostępniają, jak działają, Nie chcę już mówić tu publicznie z tego miejsca. Proś o mądrość. Ja mówię, wróć do Księgi Kronik, weź przykład z młodego dziesięcioletniego chłopca, który wiedział, o co Boga prosić. Proś o mądrość, a reszta będzie za tobą biegła. Bogactwo, mienie, sława, jakich nie mieli ludzie przed tobą i mieć nie będą. Czyli zobacz, jakim on był w ogóle takim Beniaminkiem u Boga. I Salomon odszedł ze wzgórza, które jest w Gibeonie, sprzed namiotu zgromadzenia do Jeruzalemu panował i panował nad Jerozolimą. To jest też ważna historia, możesz sobie dla swojej ciekawości podkreślić, tak? Pałatka rozpięta według przykazań mojżeszowych była w Gibeonie, czyli namiot zgromadzenia był cały czas w Gibeonie. Pamiętamy, że Dawid sprowadzał arkę, czyli tam nie do końca mamy informacji, gdzie ona była, ale już wiemy, że gdy Salomon zaczyna budować, tak, świątynię dla Arki Przymierza, to ona zasiądzie w Jerozolimie, czyli do Jerozolimy, tak, i panował, tutaj mamy tą informację. I teraz zobacz, tutaj jest historia, nie mam tego zaznaczonego, nie mam, uciekły mi chyba wersety, ja może pousuwałem, ale wam to przeczytam. To było z pierwszej Królewskiej. Dawid dostał od swojego, przepraszam, Salomon dostał od swojego ojca bardzo wyraźne wskazówki, co ma robić. Szybko załatwił sprawy, które były nierozstrzygnięte przez jego ojca. Ojciec powiedział mu na temat Ebitara, tak? To był ten kapłan, który w buncie brał udział, tak? I tutaj on jest od razu, bo nie jest pozbawiony godności, ale przeczytam wam, Ebitarowi. Tak? Salomon zaczyna usuwać najniebezpieczniejszych dla siebie ludzi. Adoniasz to był pierwszy, to był jego rodzony brat, który chwilę przed nim się powołał na króla. Jeszcze on miał taką bezczelność, że on po śmierci króla Dawida przyszedł do Batszeby po tą piękną Szunamitkę, Abiszag, która właśnie ogrzewała ciało Dawida. Tak? I on mówi, daj mi ją za żonę. I dla Salomona to był wyraźny pstryczek, bo ojciec mu powiedział, gdy to się stanie, musisz to od razu porządkować. Zaraz Salomon posłał Benaję, syna Jehodai, który zadał mu cios, także zginął, czyli Adoniasz. Zobaczcie, syn Dawida z rąk syna Salomona przez jego rozkaz zostaje zabity. Tak? Jeśli ludzie są przewrotni, nic z nimi nie zrobisz. Tak? Nic z nimi nie zrobisz. Dawid dał wytyczne dosłownie jakbyś czytał Ojca Chrzestnego. Tak? Ebitarowi kapłanowi król dał taki rozkaz. Udaj się do Anot, do swojej posiadłości, gdyż zasłużyłeś na śmierć. On to mówi do kapłana. Młody Salomon mówi to do kapłana. Lecz dzisiaj jeszcze nie pozbawię cię dzisiaj życia. Zobacz, co on mówi. Dzisiaj cię jeszcze nie pozbawię. Dobrą informację dostał kapłan. Ciekawe, jak on żył przez resztę życia. Salomon mówi, dziś cię nie pozbawię życia, gdyż nosiłeś skrzynię Pana przed Dawidem, moim ojcem, i wycierpiałeś wszystko, co mój ojciec wycierpiał. Tak to pozbawił Salomon Ebitara godności kapłańskiej, spełniając słowo Pana, jakie wypowiedział odnośnie domu Heliego w Sylu. Joab, pamiętacie, tak? Prawą rękę Joaba. Ja z tej historii czerpałem inną też rzecz. Gdy Joab zobaczył, że jest wydany na jego wyrok śmierci, co robi? Kto pamięta?
Do świątyni.
Do świątyni. I chwyta się rogów świątyni. Dlatego ja mówię, trzymaj się ramy. Gdy przychodzi śmierć w twoje oczy, to nie daj się zdmuchnąć z miejsca świętego, tylko tym bardziej do niego lgnij. I Joab jest też człowiekiem, który miał dobre objawienie, natomiast miał przewrotne serce. Zabijał ludzi bez skrupułów, sprowadził krew niewinną na swoją głowę. Dlatego Dawid powiedział Salomonowi, musisz z nim zrobić porządek. I Joab tutaj się trzyma rogów świątyni. Wiemy, że w świątyni nie mogli wykonać kary śmierci, więc Joab tam to powiedział, że nie wyjdzie. No to rzekł król do niego, uczyń tak jak powiedział, zabij go i pogrzeb go, w ten sposób usuniesz ze mnie i z jego domu krew, którą Joab przelał bez przyczyny, tak? Dawida i Amasę, tych, których zabił. Niech krew ich spadnie na jego głowę. No i oczywiście Szymei, pamiętacie tego od błota, który takie kulki kleił i rzucał w króla kępami trawy. On też nie miał spokojnego życia, bo otrzymał też, zawołał Salomon jego i powiedział, zbuduj sobie dom w Jerozolimie, zamieszkaj i nigdy stamtąd nie wychodź. Zapamiętaj sobie. Te posunięcia są naprawdę do najlepszego scenariuszu filmu, tak? Jak się załatwia sprawy życiowe z ludźmi. Mówi, zbuduj sobie dom, kiedy się tylko oddalisz w dniu, gdy przekroczysz potok Cedron, poniesiesz śmierć, a twoja głowa spadnie na twoją głowę. On powiedział ok, bardzo mu się to spodobało, tak? Powiedział amen na to. Tylko że zapomniał o tym po kilku latach, gdy mu uciekł jakiś tam niewolnicy w Gat, Szymei wstał, osiodłał swojego osła, ruszył do Gat, do Akisza, czyli wiemy, to było osobne królestwo. Oczywiście szybko doniesiono o tym Salomonowi. On mówi, czy nie zaprzysięgłem cię na Pana i nie ostrzegłem cię. No i jego głowa tak poleciała z jego szyi. Czyli widzimy, że rzeczy zaczynają być czyszczone. Salomon ma wszystko, co jest potrzebne do budowania świątyni. Przejmuje całą schedę, tak, którą Dawid przygotował. Dlatego ja mówię, nigdy nie pozwólmy też na utratę dziedzictwa pokoleniowego po naszych rodzicach. Tak, niektórzy już dziedziczą rzeczy po swoich rodzicach, ale nie broń się tego. Nie broń się tego. Diabeł to jest takie bydle, które próbuje ludzi odciąć od zaworu życiodajnego, od błogosławieństwa pokoleniowego. A o ileż łatwiej jest, jeśli my scedowujemy nasze błogosławieństwo na nasze dzieci. Jeśli my nasze błogosławieństwo otrzymujemy od naszych ojców, tak? Dlatego nie wstydź się przyjmować rzeczy, które są przypisane tobie, aby ci się łatwiej żyło. Inaczej diabeł będzie z tego czerpał, a nie ty. Dlatego czcij ojca, czcij matkę, a będzie ci się dobrze działo i długo będziesz żył na ziemi, tak? Ludzie, którzy tych rzeczy nie przestrzegają, niestety mają życiowe dramaty. I teraz Salomon, już kończę to nauczanie, bo uczyliśmy się o Dawidzie, ale chcę wam jeszcze pokazać jedną historię, której po prostu nie mogłem sobie darować, żeby wam nie przeczytać. Co się tyczy świątyni, wybudujesz ją. Jeśli będziesz postępował według moich przykazań, to mówi Bóg w kolejnym śnie, tak? Moje prawa będziesz wypełniał i przestrzegał wszystkich moich nakazów, postępując według nich, i ja dotrzymam mojego słowa, i ja dotrzymam mojego słowa dotyczącego ciebie. Czyli widzisz, Bóg nie do końca obiecał mu, że będzie mu błogosławił, tylko jest nagle warunek. Jeśli będziesz postępował według moich przykazań. Potem Bóg mówi, tylko ze względu na twojego ojca Dawida. Tak? Jeszcze pozwalam na to. I Salomon już widzi wyraźnie, że on musi kroczyć tą samą drogą, którą kroczył jego ojciec, z mądrością, żeby nie wdepnąć w te same pułapki. Niestety on nie wykazał się może taką intuicją, bo wiemy, że popełnił o wiele gorszych też rzeczy, obcoplemienne żony odwiodły go od Pana, tak, i potem utracił to wszystko. Finał jego historii jest smutny, bo jest odsunięty od pańskiego, no sprzed pańskiego tronu, tak, obietnica, myślę, też nie wypełniała się, chociaż ja tam sprawdzałem, on 70 lat dożył, nie? 70 lat, czyli żył praktycznie tam chyba z 50 lat rządził nad Izraelem i nie miał wojen, on nie miał większości wojen, czyli to, co mu Dawid przygotował, wypełniło się. Natomiast przepiękna jest historia, gdy wybudował świątynię, gdy ona napełniła się chwałą Bożą, to tam jest napisane, że kapłani nie mogli ustać pod mocą, albo padali, albo w ogóle nie mogli wejść. Dlatego ludzie dzisiaj mówią, że padania pod mocą są niebiblijne. To wam powiem dwie historie, które są prawdziwe. Pierwszą historią jest spotkanie Benny Hinna z Kathryn Kuhlman. On już podczas zimowego wieczoru trzęsło się jego ciało, ale mówię, miał ciepłą kurtkę, nie wiedział, co jest, chodził w ogóle jak łodyga. Tak obecność Ducha Świętego już na nim spoczywała. Gdy oczywiście wszedł na spotkanie, otrzymał tak potężny ładunek Ducha Świętego, że on przez tydzień, mało ludzi wie te rzeczy, on przez tydzień wrócił do domu i płakał. On przez tydzień wrócił do domu i płakał. Jego mama dostarczała mu tylko posiłek do pokoju. Wiecie, że jego mama padała pod jego drzwiami? Była tak silna obecność Ducha Świętego, że jego mama nawet nie mogła przekroczyć pokoju, tylko pukała do drzwi, sygnalizując, że mu jedzenie przyniosło. Podobną historię miał też od znawców, tak, chrześcijaństwa Kenneth Hagin, ten, którego właśnie przyklejają mu etykiety duchów kundalini. Gdy Kenneth Hagin był uzdrawiany ze swojej śmiertelnej choroby, jako chyba tam 13-letni chłopiec, odkrył wersety w Biblii sam. On miał sam objawione słowo, Że w ranach i sińcach Chrystusa jest uzdrowienie. On zaczął walczyć tym słowem, ale oczywiście pojawił się diabeł. I gdy Kenneth Hagin wstał z łóżka, od razu diabeł przyszedł, twoje dni są jak polna trawa i one są policzone i wyschniesz tak jak ona, nie? I on uwierzył, że to Bóg powiedział i się położył z powrotem do łóżka. Uzdrowiony wstał, położył się do łóżka i mówi, Boże, chciałbym się chociaż pożegnać z moją rodziną, żeby jeszcze dziadek wrócił z pracy, nie? I tak analizował w ogóle tą sytuację i po 6 minutach, przepraszam, po paru godzinach chyba, jak się modlił, mówi, coś ten głos mi się wydał podejrzany i zgromił szatana. I w tym momencie przyszło tak potężne namaszczenie do jego pokoju, że on został całkowicie uzdrowiony. I u niego była podobna historia. Do jego pokoju jego niewidoma babcia nie mogła wejść. Ona chciała zobaczyć, czy z nim wszystko dobrze. To potem babcia mu po latach dopiero to powiedziała: Kenneth, w tym dniu, w którym Bóg ciebie uzdrawiał, ja próbowałam wejść do twojego pokoju, chwała Boża, która wypełnia. Ona nie widziała, zaznaczam, ona była już niewidomą staruszką. Ona nie mogła przekroczyć mocy Ducha Świętego, która była w pokoju, rozumiecie? Dlatego te proste rzeczy mamy przy opisie króla Dawida, tak? Pamiętacie Uzę? O, podniosę sobie Arkę Przymierza. Pach, padł jak mucha. Pamiętacie innych Filistynów? Z ciekawości oni zaglądali, co jest w Arce Przymierza. Padło ich jednego dnia 30 tysięcy. Tak? Ludzie myślą, że ze świętym Bogiem to sobie pograją w gierki, tak? Że Bóg to jest taki, że On tam nie będzie patrzył w ogóle na ich winy i On będzie pozwalał, tak, temu, co jest skaleczone, co jest chrome, podejść do swojej chwały. Nie, tak nie jest. Dlatego to są wszystkie niebiblijne rzeczy, które mają swoje potwierdzenia w Słowie Bożym. Znaczy inaczej, ludzie mówią, że to jest niebiblijne, ale trzeba się wczytać w Słowo. Tak? Dla wielu ludzi ono jest dzisiaj zakryte. Okej, tyle słowa o królu Dawidzie. Czerpmy z jego historii, nie bierzmy z niego przykładu.